Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, kolejny odcinek W W E Shortcut. Mam nadzieję, że pomimo wczorajszego... Noż kuźwa mać. Wracając, mam nadzieję, że pomimo wczorajszej porażki Polaków humorki dopisują. W końcu mamy wiosnę i jest słońce, ptaszki ćwierkają, wszyscy się cieszą. Poziom witaminy D w końcu wskoczy na odpowiedni poziom. No i tak, mamy SmackDown, niebieska tygodniówka, przedostatnia przed WrestleManią trzydziestą dziewiątą, więc jesteśmy już naprawdę na ostatniej prostej i przed rozpoczęciem samego omawiania serdecznie zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz przechodzimy na niebieską tygodniówkę, którą rozpoczęliśmy od walki Cody Rhodes kontra Ludwig Kaiser i jestem w stu procentach przekonany, że za jakieś pięć lat ta walka znajdzie się na jakiejś liście top dziesięć zestawień z dupy. Ponieważ naprawdę, kiedy usłyszałem muzykę Cody'ego Rhodesa, myślałem, że po prostu da on jakieś promo, a tu widzę, nie, jest ubrany do walki, patrzę, Ludwig Kaiser stoi w ringu, no i dostaliśmy tą walkę, była ona całkiem dobra. Jednak to, co głównie zwracało naszą uwagę w trakcie trwania tego pojedynku, to pojawienie się najpierw Paula Heymana, a potem Solo Sikoi. Mimo tego, że to Cody zmierzy się w main evencie najbliższej WrestleManii, no to jednak Kaiser dostał odrobinę ofensywy, no bo trochę dziwne by było, gdyby piętnastominutowa walka wyglądała tak, że Cody cały czas dominuje, ale ostatecznie Cody Cutter, następnie Cross Rhodes, raz, dwa, trzy i pretendent do głównego mistrzostwa odnosi zwycięstwo. Po walce do ringu wchodzi Paul Heyman, który mówi, że zapowiedź Cody'ego była zbyt słaba, więc zapowiada w swój znany i przez niektórych lubiany sposób, wiadomo, my name is Paul Heyman, bla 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 bla, a następnie wyzywa Cody'ego na walkę z Solo Sikoą podczas najbliższego Monday Night Raw. Cody bierze mikrofon, mówi: nie powinienem tego robić, ale chuj. Jeśli Cody przeżyje, to na najbliższym SmackDown dostaniemy ostatnią konfrontację przed WrestleManią, a na koniec jeszcze Cody dodał, że Solo nadal nie jest gotowy. Bardzo fajnie podbudowali tą walkę już na najbliższym Raw. Tutaj dostaliśmy oficjalne ogłoszenie i myślę, że samo starcie również nie wyjdzie najgorzej. A potem dostaliśmy całkiem ciekawą informację. Otóż pierwszą walkę na tegorocznej WrestleManii stoczą ze sobą John Cena i Austin Theory. W sensie nie, że pierwszy raz będą ze sobą walczyć, chociaż to też, ale no będą oni pierwszą walką na gali. Co nie powiem, jest ciekawe i przez to wydaje mi się, że będą chcieli otworzyć WrestleManię z takim oh my fucking god, co tu się właśnie wydarzyło. I właśnie przez to ogłoszenie dla mnie osobiście szanse Johna na wygranie tytułu United States znacznie wzrastają. Następnie na arenie pojawiła się Charlotte Flair, która dała promo. Powiedziała, że faktycznie nie boi się Rhea Ripley, ale ją szanuje, jak szanowała wszystkie inne zawodniczki, z którymi musiała zmierzyć się na WrestleManii. A potem nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale chyba zrobiła You People promo i chyba przeszła heel turn.
Dwa tygodnie przed WrestleManią. W sensie, okej, wiadomo było, że fani będą cheerować Ripley podczas WrestleManii, no ale było to w sumie wiadome już od Royal Rumble, więc dlaczego wtedy nie można było zrobić tego heel turnu? W sensie do tego czasu Charlotte nie miała żadnej rywalizacji, więc myślę, że można to było zrobić odrobinę wcześniej. No i po tym promie zakładam, że teraz Charlotte będzie miała taką bardziej flairową personę, jeśli wiecie, co mam na myśli. No wiecie, taki trochę Ric heel, ale odrobinę gorzej, bo wiadomo, Charlotte jest świetnym wrestlerem, no ale jeśli chodzi o charyzmę, no to mało kto jest w stanie dorównać Ricowi Flairowi z jego najlepszych lat. A potem walka Rey Mysterio kontra L A Knight, kolejne bardzo dobre starcie. Pociesza mnie fakt, że aktualnie Knight jest naprawdę bardzo over i nie zdziwię się, jeśli w przyszłym tygodniu to on właśnie zwycięży Andre the Giant Memorial Battle Royale, ale na razie jesteśmy jeszcze w tym tygodniu, panowie dają nie najgorszą walkę. Ale w trakcie starcia na arenie pojawia się Dominik Mysterio, który później pod sam koniec, kiedy Rey chciał wykonać six one nine, podcina mu nogi, co wykorzystuje L A Knight, wykonuje roll-up raz, dwa, trzy i to właśnie on odnosi zwycięstwo. A po walce dostaliśmy już entą konfrontację Dominika z Reyem, gdzie Dominik zrobił Batistę i powiedział give me what I want. Jednak Rey nadal nie chciał tego zrobić, więc Dominik podszedł do barykad, gdzie siedziała jego matka i jego siostra. Naprawdę myślałem, że przez to pamiętne story Ali z Murphym i przez to, że aktualnie Rhea jest partnerką Ali, będziemy mieli jakąś konfrontację tych dwóch pań i to doprowadzi ostatecznie do walki. Jednak niestety w takie coś nie poszli, a szkoda, ponieważ bardzo bym się ucieszył. No ale tak, Dominik zaczyna, że ej matka, jak to jest, że ożeniłaś się z takim frajerem i takim przegrywem, co nawet nie jest w stanie postawić się swojemu ojcu. No i ogólnie obraża ją przez dłuższy czas, aż w końcu wkurza się Aliyah. Potem Dominikowi mikrofon zabiera matka, już chce coś powiedzieć, jednak ten jej mówi, żeby ona się zamknęła i to dla Reya było za dużo. Podszedł do syna i w końcu go uderzył po tylu miesiącach podbudowy. Podobnie jak w zeszłym tygodniu z uściskiem Kevina i Samiego, pop był niesamowity. Rey bierze mikrofon i mówi: synek, chcesz walczyć na WrestleManii? You're on! <laughs> Przepraszam, że się śmieję, ale no pewnie jakoś uda mi się zmontować to tak, żebyście nie słyszeli tej wiertarki, ale naprawdę <laughs> mocno mnie to rozprasza. No ale tak, dostaniemy tą walkę na WrestleManii, bardzo fajnie, chociaż w przeciągu ostatniego tygodnia usłyszałem bardzo fajny pomysł, żeby ta walka została dopiero ogłoszona na Hall of Fame, gdzie tam Dominik zaatakuje Reya podczas właśnie ceremonii, co nadal może się zdarzyć, no ale mamy tą walkę już ogłoszoną, więc to tak stricte nie doprowadzi do tej walki. Tak czy inaczej, ja jestem bardzo zadowolony. A następnie kolejne starcie kwalifikacyjne do Super Ultra Fatal four Wayu kobiet na WrestleManii, czyli Lacey Evans i Xia Li kontra Shotzi i Natalia i Uuu, no to nie było dobre starcie. Już na samym początku panie trochę się pomieszały, ponieważ e, Lacey tam wrzuciła Shotzi w narożnik, a następnie wyszła z ringu, zanim Xia Li zdążyła się zmienić. Tak przez dziesięć sekund panie tak stały i żadna nie była w ringu. I no było to dosyć zabawne. No i reszta pojedynku również nie była za dobra, w sensie no, Natalia, ona jest... Ja wiem, ile ona zrobiła dla tego biznesu, wiem, ile ona już jest lat w tym W W E, ale ona jest naprawdę nie do oglądania. W sensie na przykład, dlaczego ona wystawia tą rękę do zmiany, kiedy Shotzi jest atakowana w drugim narożniku? I ogólnie to, jak ona próbuje pobudzić widownię, to tak jakby, nie wiem, jakaś cringe'owa mama na konkursie szkolnym. W sensie, no wiem, ona jest legendą, ale ja osobiście czekam, aż w końcu dołączy do Hall of Fame i to wszystko się skończy. E, no ale tak, face'owe zawodniczki wygrywają, jej. E, potem jeszcze do ringu weszły Raquel i Liv Morgan, które również będą w tym Fatal four Wayu, e, a potem na arenie pojawiły się Ronda Rousey i Shayna Baszler i powiedziały, że złamały albo mentalnie, albo fizycznie każdą z tych zawodniczek, więc pewnie chcą zemsty, ale dzisiaj nie będziemy was atakować, ponieważ to miasto, w którym jesteśmy, no fani są do dupy, ale za to będziemy na WrestleManii, więc jak widzimy, udało się jakoś zmieścić tą Rondę w karcie największej gali roku. Myślę, że teraz to właśnie te dwie zawodniczki są głównymi faworytkami, chociaż jeszcze jeden tag team w tym Fatal four Wayu będzie mieć miejsce. Chociaż nadal patrząc na to, że w zeszłym roku było praktycznie pewne, że main eventem tegorocznej WrestleManii będzie starcie Ronda Rousey kontra Becky Lynch i patrząc, gdzie aktualnie w karcie WrestleManii jest Ronda Rousey i Becky Lynch, no to widać, że trochę to się rozminęło. A tymczasem kolejny segment, czyli podpisanie kontraktu na Triple Threat Match o pas interkontynentalny. Na początku wchodzi Drew, potem Sheamus. Panowie się kłócą, ponieważ Sheamus twierdzi, że Drew doskonale wiedział, że jego największym marzeniem jest wygranie tytułu interkontynentalnego i teraz Drew chce mu to zabrać. Natomiast Szkot twierdzi, że to jest tylko biznes, że nie czuje się winny, że w zeszłym tygodniu po walce powinni razem iść na jakiegoś browara, a nie kurde się kłócić. A poza tym on doskonale wie, że jest w stanie pokonać Gunthera, natomiast wszyscy wiemy, że Sheamus już raz nie dał rady. No ale w końcu panowie podpisali kontrakt, więc na arenie mógł się pojawić sam mistrz, który miał duży problem do Pearce'a, dlaczego ta walka w ogóle ma miejsce, że przecież nawet może nie zostać przypięty, a i tak straci swoje mistrzostwo interkontynentalne, ale i tak podpisuje kontrakt, mówi, że żeby wygrać, skopię dupę tobie, skopię dupę tobie, nawet mogę skopać tobie, Rich, a kiedy patrzy się na Butcha, ten go atakuje i po przerwie dostajemy walkę Gunther kontra Butch.
Gdyby trzy czy cztery lata temu ktoś mi powiedział, że takie starcie ma mieć miejsce na zwyczajnej tygodniówce, to miałbym takie Jesus freaking Christ, dawajcie mi to w tym momencie. No, wiemy, że aktualna postać Pete'a Dunne'a slash Butcha nie jest w tym miejscu co wcześniej, ale nadal walka była bardzo dobra jak na ten czas, który panowie dostali. W trakcie samego pojedynku dużo czasu było spędzone na budowanie momentu, kiedy Butch w końcu wyłamie palce temu Gunterowi. Natomiast sama końcówka nie była zbyt czysta, ponieważ e, kiedy Butch chciał skoczyć na Guntera, nie trafił go, wleciał w Drew McIntyre'a, który potem miał do niego o to spory problem, więc swojemu przyjacielowi na pomoc przyszedł Sheamus, który otrzymał soczystego Glasgow Kissa, potem jeszcze we wszystko wtrącił się Holland, Sheamus jeszcze raz zaatakował Drew, no a całe to zamieszanie wykorzystał Gunther, wykonuje Last Symphony i pokonuje Butcha, a po walce ma face to face z Sheamusem, jednak wkrótce potem otrzymuje soczystego Claymora właśnie od Drew McIntyre'a i widokiem stojących Brytyjczyków i leżącego Gunthera kończymy ten segment. No wy doskonale wiecie, że ja nie mogę doczekać się tej walki i myślę, że większość z was również ma takie same odczucia. Potem segment Street Profits, Braun Strowman i Ricochet, gdzie w skrócie Street Profits śmieją się, że Strowman i Ricochet razem są łysi. Mam nadzieję, że ten segment był nagrywany podczas ostatniego Raw, ponieważ jeśli ta czwórka specjalnie przyjechała na SmackDown, żeby nagrać te trzydziestosekundowe wideo, to jest to dosyć... Nawet nie wiem za bardzo, jak to nazwać, no ale no ile paliwa trzeba przepalić, żeby w ogóle tam dojechać, więc na pewno jest to nieekologiczne. Tymczasem przechodzimy na ostatni segment podczas tygodniówki, czyli Kevin Owens Show, gdzie gościem Kevina był oczywiście jego najlepszy przyjaciel znowu Sami Zayn. Na początku troszeczkę pośmieszkowali, aż w końcu Sami przeszedł na te bardziej poważne tony i powiedział: czy ty ogarniasz, że podczas WrestleMania jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę piękną historię, jesteśmy w stanie razem zniszczyć Bloodline? A Kevin, tak, ogarniam to, jednak teraz mam dla ciebie prezent, ponieważ kilka miesięcy temu powiedziałem ci, że nie pasuje do ciebie ta koszulka Honorary Uce i mam teraz dla ciebie specjalną koszulkę i na początku pokazuję, no i jest to nowa edycja K O Manii. K O Mania Goes Hollywood. Chociaż tak naprawdę powinno być to K O Mania siedem, ale dobra, nieważne. Ważne jest to, że był to tylko tył tej koszulki, natomiast na przodzie był ukazany piękny napis WrestleZaynia. WrestleZaynia goes wild this year in Hollywood. I mam pieprzoną nadzieję, że panom uda się tam zdetronizować braci Usos. No ale mówiąc o braciach Uso, no to ci pojawili się na arenie, zaatakowali Samiego i Kevina, kiedy ci się przytulali, no ale ostatecznie Brawl nadal wygrali Kanadyjczycy.
Yy, no i tak się show zakończyło. Naprawdę oglądało mi się to bardzo dobrze w porównaniu do zeszłego tygodnia, gdzie nie miałem takich pozytywnych odczuć. Yy, były trzy naprawdę bardzo fajne walki, kilka świetnych segmentów i bardzo fajne budowanie WrestleManii trzydziestej dziewiątej. I jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Przemysław Michał Kowalczyk, Szyńska M P G oraz Czarek Czarek. Jeśli ty również chciałbyś zostać wspierającym kanału Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!